Dzień dobry, skoro to ostatni piątek sierpnia, to oznacza, że czas na kolejną odsłonę naszego ekoprogramu EKOWizja. Dzisiaj oczywiście zajrzymy do kalendarium Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Pokażemy relacje z uroczystego podpisania umowy między funduszem a Izbą Adwokacką w Katowicach, a także razem z naszym gościem w studiu porozmawiamy na temat tego, z jakimi problemami najczęściej zmagają się beneficjenci programów ogłaszanych przez fundusz przy składaniu wniosków. No i oczywiście podpowiemy, jak te problemy rozwiązać. EKOWizja, Nina Nocoń, zaczynamy. Azbest znika ze Śląska. Dzięki wsparciu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach aż trzydzieści trzy samorządy otrzymały łącznie milion dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta czterdzieści pięć złotych i dziewiętnaście groszy na likwidację groźnego azbestu. Usunięto aż dwa tysiące siedemset czterdzieści siedem ton tego niebezpiecznego materiału. A co jeszcze znajdziemy w sierpniowym kalendarium Ekowizji? Uwaga, czasowe zawieszenie wybranych kotłów na pelet na liście zielonych urządzeń i materiałów. Z powodu podejrzeń o naruszenie regulaminu programu Czyste Powietrze czasowo zawieszono wybrane kotły na pelet wpisane na listę zielonych urządzeń i materiałów. Beneficjenci planujący wnioskowanie o dotacje z programu Czyste Powietrze na kocioł na pelet proszeni są o upewnienie się, czy dany kocioł znajduje się na liście Z U M. Zawieszenie dotyczy trzydziestu jeden pozycji na dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt jeden kotłów, na które możliwe jest otrzymanie dofinansowania. Od osiemnastego sierpnia do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku można wziąć udział w konkursie Zielona Przestrzeń dwa tysiące dwadzieścia pięć. To doskonała okazja dla samorządów, aby stworzyć piękne, ogólnodostępne miejsca, które będą służyć mieszkańcom przez lata. Każda jednostka samorządu terytorialnego może złożyć jeden wniosek. Przypominamy, trwają bezpłatne porady prawne dla beneficjentów programu Czyste Powietrze. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach we współpracy z Izbą Adwokacką w Katowicach oferuje bezpłatną pomoc prawną dla osób korzystających z programu Czyste Powietrze. Adwokaci pomogą beneficjentom poznać swoje prawa, znaleźć możliwe rozwiązania, dowiedzieć się, gdzie szukać dalszego wsparcia. Wciąż można zostać operatorem programu Czyste Powietrze. Coraz więcej gmin w województwie śląskim podpisuje porozumienia, by pełnić rolę operatora gminnego w programie Czyste Powietrze. To wyjątkowa szansa na realne wsparcie mieszkańców i dodatkowe środki dla samorządu. Fundusz wraz z zespołem operatorów zapewnia pełne wsparcie, szkolenia z programu i obsługi narzędzi, wzory dokumentów i instrukcje oraz pomoc na każdym etapie realizacji zadania. Nabór trwa w trybie ciągłym. Fundusz przedłużył termin naboru do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Rusza nabór wniosków w programie Ekoremiza. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach ogłosił nabór wniosków na termomodernizację budynków oraz wykorzystanie odnawialnych źródeł energii w ramach programu Ekoremiza. Wnioski mogą składać jednostki samorządu terytorialnego szczebla gminnego oraz ochotnicze straże pożarne. Termin naboru do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku lub do wyczerpania alokacji środków. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach we współpracy z Izbą Adwokacką w Katowicach rusza z bezpłatnymi poradami prawnymi dla beneficjentów programu Czyste Powietrze. Byliśmy z kamerą podczas podpisania tego porozumienia.
W dniu dzisiejszym w siedzibie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach nastąpiło podpisanie porozumienia o utworzeniu bezpłatnego punktu porad prawnych dla beneficjentów poszkodowanych przy realizacji programu Czyste Powietrze przez nieuczciwych wykonawców. W tym miejscu bardzo serdecznie chciałbym podziękować panu dziekanowi e, Izby Adwokackiej w Katowicach za otwartość, za tak naprawdę szybką reakcję na prośbę i kontakt ze strony funduszu. I w dniu dzisiejszym finalizujemy właśnie utworzenie takiego bezpłatnego punktu porad prawnych w naszym funduszu w Katowicach. Szanowni Państwo, jak ważny z punktu widzenia likwidacji niskiej emisji, wymiany nieefektywnych źródeł ciepła, ale też efektywności energetycznej, a więc termomodernizacji budynków na terenie województwa śląskiego jest program Czyste Powietrze. Myślę, nie muszę nikogo przekonywać. Statystyki mówią same za siebie. Od momentu rozpoczęcia wdrażania programu na terenie całego kraju, a szczególnie na terenie województwa śląskiego, czyli od dwa tysiące osiemnastego roku do naszego funduszu wpłynęło już blisko sto czterdzieści pięć tysięcy wniosków na kwotę blisko czterech miliardów złotych. Obecnie my już podpisaliśmy z beneficjentami, z mieszkańcami naszego województwa umowy w ilości ponad stu trzydziestu tysięcy i kwoty blisko trzech miliardów złotych. Wypłaciliśmy już ponad sto siedem tysięcy umów, wniosków na kwotę blisko dwóch miliardów złotych. Natomiast tak jak Państwo zapewne pamiętacie, w lipcu, listopadzie ubiegłego roku program został wstrzymany ze względu na wykryte nieprawidłowości w realizacji programu. Oczywiście ten program przeszedł modernizację, naprawę, ruszył trzydziestego pierwszego marca i tak naprawdę z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień rozkręca się coraz bardziej. Obecnie wpływy wniosków nowych o dofinansowanie w naszym funduszu z, e, są już w przybliżeniu takich wpływów tygodniowych jak przed wstrzymaniem, więc jest to już około trzystu wniosków tygodniowo.
Szanowni Państwo, nie zmienia to faktu, że dla nas przy realizacji tego programu to beneficjent jest najważniejszy, czyli mieszkaniec województwa śląskiego. Niestety w trakcie realizacji programu wykryte zostały szereg nieprawidłowości. Dla nas właśnie beneficjent jest najważniejszy, ale też beneficjent jest stroną umowy. Nie chcemy go pozostawić samemu sobie w kontaktach z nieuczciwymi wykonawcami, którzy wykorzystywali pewne luki prawne, które w tym programie były i które oczywiście w nowej odsłonie zostały usunięte. Niemniej jednak ta realizacja ciągle trwała i obecnie wiele pytań, zapytań ze strony beneficjentów właśnie o pomoc. Pomoc prawną tutaj, aby w kontakcie z tymi nieuczciwymi wykonawcami móc im pomóc. Szczególnie tutaj chodzi o przede wszystkim pomoc w przygotowywaniu pism czy też zgłoszeń do organów ścigania o możliwości popełnienia przestępstwa, wyłudzenia środków dotacyjnych, podrobienia podpisów, nawet wystawienia faktur za prace, które nie zostały wykonane. Stąd właśnie punkt bezpłatnej porady prawnej, który będzie w naszym funduszu przy współpracy Izby Adwokackiej w Katowicach i właśnie ta pomoc beneficjentów. Jednak chciałbym też w tym miejscu jasno podkreślić, my nie stajemy przeciwko wykonawcom, ponieważ w ramach programu Czyste Powietrze znaczna większość wykonawców jest uczciwa, wykonuje rzetelnie inwestycje i to przede wszystkim również na nich się skupiamy. Jesteśmy w ciągłym dialogu, staramy się usprawnić ilość i też szybkość oceny tych wniosków, żeby środki trafiały do tych wykonawców. Natomiast, szanowni państwo, podkreślę jedno. Fundusz jest zobowiązany do tego, aby środki publiczne zostały przekazywane w sposób transparentny, racjonalny, gospodarny i do tego jesteśmy zobowiązani.
Jest to dla nas kolejna inicjatywa, którą podejmujemy w ramach pomocy szeroko rozumianym pokrzywdzonym. Proszę Państwa, no, poza uczestnictwem w państwowym systemie nieodpłatnej pomocy prawnej, adwokaci po, po, podejmują szereg inicjatyw takich doraźnych, jak na przykład pomoc uchodźcom ukraińskim, pomoc powodzianom, wcześniej pomoc ofiarom katastrofy w Międzynarodowych Targach Katowickich. Więc dla nas to jest kolejne wyzwanie, kolejne zadanie, ale też z przyjemnością je podejmujemy. Widzimy tutaj przestrzeń współpracy pomiędzy funduszem a Radą. Widzimy pożytek dla wszystkich w podjęciu takiej współpracy i udziału właśnie w pomocy osobom, które zostały poszkodowane właśnie w związku z realizacją programu.
Programy funduszu cieszą się niesłabnącym powodzeniem. Wystarczy spojrzeć na statystyki, co oczywiście bardzo cieszy. Wszelkie zasady dotyczące prawidłowego składania wniosków, a później wywiązywania się z umowy z funduszem są, wydawałoby się, jasne i klarowne, ale czasami beneficjenci potrzebują wsparcia. O tym, z jakimi pytaniami, wątpliwościami zgłaszają się do funduszu beneficjenci, jakie są zasady pozyskiwania środków, warunki dofinansowania, porozmawiamy z ekspertem, a jest nim Szymon Twardoń, doradca energetyczny Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor.
To zacznijmy od tego. Po pierwsze, na pewno te wątpliwości się pojawiają, bo jednak nie wszyscy muszą doskonale znać się na tych niuansach, no i języku, którym jednak tutaj się operuje. To zacznijmy od tego samego początku. Najtrudniejszy pierwszy krok, czy nie do końca?
No myślę, że tak. Można powiedzieć, że zawsze najtrudniejszy jest ten pierwszy krok, ale jeśli już przebrniemy przez te dokumenty, z którymi w pierwszej kolejności powinniśmy się zapoznać jako przyszli beneficjenci, czyli na początku wnioskodawcy, no to myślę, że już potem jest łatwiej i, i z górki.
Wszystko Wojewódzki Fundusz ma pięknie opisane na stronie, więc wydaje mi się, że faktycznie tam bardzo klarownie można znaleźć wszelkiego rodzaju informacje, jakie dokumenty są potrzebne, gdzie szukać pomocy. No właśnie, i tutaj fundusz też wychodzi frontem do klienta, nazwijmy to w ten sposób.
No rzeczywiście ta oferta Wojewódzkiego Funduszu jest bardzo bogata. Praktycznie wspieramy wszystkie obszary środowiskowe, z którymi tutaj beneficjent może się do nas zgłosić. Oprócz takich naborów e, ciągłych posiadamy też bardzo bogatą ofertę takich naborów terminowych, konkursowych, w ramach których w ramach też tych różnych obszarów środowiskowych beneficjenci mogą składać wniosek. I właśnie ze względu na to, że ta oferta jest taka bogata, no to żeby beneficjenci mieli łatwość poruszania się i odnalezienia wśród tej bogatej oferty, no to na naszej stronie internetowej między innymi stworzyliśmy taki harmonogram naboru wniosków, gdzie w każdej chwili wnioskodawcy mogą się zapoznać z aktualną ofertą Wojewódzkiego Funduszu. Ogłaszamy też również wiele nowych programów i w związku z tym organizujemy również szereg szkoleń i wydarzeń dla przyszłych klientów, na których udzielamy odpowiedzi na wszelkie pytania i wątpliwości związane właśnie z tymi nowymi programami.
Panie Szymonie, no to wyobraźmy sobie taką hipotetyczną sytuację, która z pewnością nieraz się wydarzyła. Mianowicie przeglądam harmonogram, widzę program, w którym mogłabym, ja akurat jako osoba prywatna, no ale przedsiębiorcy oczywiście też mogą brać udział w swoich programach. No i wydaje mi się, że to jest program dla mnie, mogłabym z niego skorzystać. No i teraz zaczynam się zastanawiać, no dobrze, teoretycznie znajduję sobie linki, odnośniki, wszystko tam jest, ale mam pytania. I co wtedy? Czy ja mogę się do funduszu zgłosić? Jeśli tak, to do kogo?
Tak, oczywiście jest taka możliwość. Wszystko jest uzależnione od tego, jaką formę prawną reprezentuje wnioskodawca. W przypadku osób fizycznych no, mamy tutaj możliwość składania wniosków w ramach programu Czyste Powietrze na termomodernizację i właśnie osoby fizyczne mogą skorzystać tutaj y, z oferty zarówno doradców energetycznych, Jak i prowadzimy również punkt konsultacyjny, na którym przede wszystkim wyjaśniamy wszelkie niuanse związane z programem Czyste Powietrze, ale przy okazji taki beneficjent, jeśli weźmie ze sobą wszystkie niezbędne dokumenty, ma możliwość od razu na miejscu złożenia takiego wniosku o dofinansowanie. W przypadku przedsiębiorców sytuacja, można powiedzieć, wygląda podobnie. Wtedy zachęcamy przedsiębiorców do korzystania z naszych usług doradców energetycznych. Oczywiście w przypadku inwestycji, które są tutaj związane z poprawą efektywności energetycznej, odnawialnymi źródłami energii, a w ostatnim czasie także z adaptacją do zmian klimatu i gospodarką obiegu zamkniętego, też jesteśmy w stanie i chętnie pomagamy takim beneficjentom, od, beneficjentom odnaleźć się w gąszczu tych, tych wszystkich programów.
Z Pana perspektywy doradcy, to co może sprawiać albo sprawia największy problem?
No myślę, że przede wszystkim sam wniosek o dofinansowanie, szczególnie dla osób, podmiotów, które pierwszy raz się z tym spotykają. Natomiast jeśli do każdego wniosku są dołączone instrukcje, jak należy taki wniosek wypełnić, więc myślę, że nie powinno to sprawiać większego problemu, a jeśli jakiekolwiek pytania się pojawiają, no to wtedy zachęcamy do kontaktu albo z pracownikami Wojewódzkiego Funduszu z danej dziedziny obszaru środowiskowego, albo z nami doradcami energetycznymi.
Znaczenie ma też kryterium dochodowe, jeśli chodzi o właśnie udział w danym programie.
Kryterium dochodowe owszem, ale tylko i wyłącznie w przypadku programu Czyste Powietrze, czyli programu skierowanego do osób fizycznych. Natomiast w przypadku pozostałych programów skierowanych do przedsiębiorstw i innych podmiotów, to kryterium dochodowe nie ma tutaj żadnego znaczenia.
A teraz przejdziemy do wyjaśniania pojęć. Audyt energetyczny i świadectwo energetyczne. Czy to pojęcia tożsame? Już wiemy, że nie, ale co to oznacza i do czego są potrzebne?
W pewnym sensie są to dokumenty bardzo podobne, bo oba dokumenty obrazują nam zapotrzebowanie naszego budynku na energię i pokazują zużycie tej energii. Natomiast audyt energetyczny różni się od świadectwa tym, że pokazuje nam zakres prac, który pomoże nam poprawić tą efektywność energetyczną naszego budynku. Pomoże ją poprawić zarówno pod względem energetycznym, ale też wskazuje takie działania, które będą najbardziej optymalne pod względem finansowym.
Mhm. Który z programów cieszy się największym powodzeniem? Możemy tak powiedzieć, czy ciężko tak naprawdę znaleźć ten jeden, jedyny?
No, w przypadku osób fizycznych zdecydowanie będzie to program Czyste Powietrze. W przypadku pozostałych obszarów i pozostałych beneficjentów, no na pewno tutaj działania z zakresu ochrony atmosfery związane z montażem odnawialnych źródeł energii, czyli program O Z E na start, cieszą się tutaj bardzo dużym zainteresowaniem.
Czasem wydaje mi się, że nie wszyscy mogą zdawać sobie sprawę z tego, że wiele wydarzeń również, które są organizowane, wiele mm, fantastycznych miejsc, które powstają, to to wszystko i za tym wszystkim stoi właśnie fundusz. Teoretycznie wiemy, że się dzieje, aczkolwiek nie do końca wiemy, kto jest za to odpowiedzialny i tutaj możemy jak najbardziej pochwalić się i wy możecie pochwalić się tymi działaniami.
Rzeczywiście każdego roku z samej dziedziny ochrony atmosfery składanych jest kilkaset wniosków. Większość budynków spółdzielni, wspólnot mieszkaniowych właśnie została stermomodernizowanych ze środków Wojewódzkiego Funduszu. No i te efekty tego dofinansowania możemy oglądać na co dzień.
Czyli, panie Szymonie, podsumowując, nie boimy się pytać o radę, nie boimy się udawać do doradców i albo zwracać się w jakikolwiek inny sposób. Nie boimy się szkoleń i przede wszystkim wszystkich informacji szukamy na waszej stronie internetowej.
Jak najbardziej. Zachęcamy wszystkich Państwa do kontaktu z nami, bo tak jak mówię, służymy chętnie pomocą w tych obszarach, w których udzielamy dofinansowania.
A programów jest naprawdę całe mnóstwo, więc mamy z czego wybierać. Bardzo dziękuję, panie Szymonie, za nasze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
A ja państwu bardzo dziękuję za to, że byliście dzisiaj z nami. No i co? I widzimy się już za miesiąc. To był program EKOWIZJA.